Przejdźmy do naszego klubu. Nasz klub to jest Rio Ave. Ulubieńcy, już jestem ulubieńcem, a to dopiero minął jeden sezon. Widzicie, zajęliśmy miejsce za Porto, Benficą, Sportingiem, a przed Bragą. I to jeszcze z dużą przewagą. Jak na pierwszy sezon to było coś niesamowitego. Jak zobaczycie sobie tutaj zapowiedź sezonu, mieliśmy miejsce dziesiąte przewidywane, ale zarząd chciał, żebyśmy uniknęli po prostu spadku. A co zrobiliśmy w pierwszym sezonie? Czwarte miejsce i Liga Europy. Co musieliśmy zrobić, żeby to osiągnąć? Bo pewnie, pewnie nikt nie zna składu Rio Ave, albo przez te kilka lat mogło się sporo pozmieniać. Florian Miller i myślę, że na razie zostanie najdłużej jak tylko będzie mógł. Tutaj się dużo tak naprawdę nie zmieniało. Ta część się prawie nie zmieniała. Ten też już tutaj był. Lammers ściągnięty na wypożyczenie z Vitesse jako taki zmiennik. Fabio Ronaldo tutaj już był. Kupiliśmy Walsha, ale to za, do transferu zaraz przejdziemy. No skład nie jest jakiś bardzo duży i tak będzie się jeszcze zmniejszał. Jak widzicie, naszym pierwszym transferem po dołączeniu był Walsh. Za sześćset pięćdziesiąt tysięcy z Bohemians, czternaście bramek w trzydziestu jeden występach. No oczywiście mamy tutaj Takacia, mamy też Bindona za sto pięćdziesiąt pięć tysięcy z Evertonu, a jego wartość to sześć siedem milionów, także dobry deal chyba. Sprzedaliśmy dużo zawodników. No był taki transfer dwa i pół miliona. Trochę na nas naskakiwali, że to zły transfer, że nie powinniśmy się go pozbywać, ale pomyślałem, jest dobra oferta, uratuje nas trochę finansowo, no bo na razie jesteśmy na minus dwa miliony. Kalendarz zaczęliśmy od kilku zwycięstw, pokonaliśmy Atletico Madryt w meczu pożegnanym Oblaka. Zaczęliśmy bardzo przyjemnie. Trzy zwycięstwa, dwa remisy. Kolejne zwycięstwa. Puchar Ligi. No niestety przegraliśmy z Porto i tam nie awansowaliśmy dalej. Taça de Portugal. Trzecia runda, udało nam się wygrać. Tak samo Ligę, Ligę towarzyskie. Tutaj wygraliśmy po dogrywce. Remis z Porto, ale Benfica nas rozjechała całkowicie. Mieliśmy oczywiście gorsze momenty, jak widzicie. Po szóstej rundzie remis, remis ze Sportingiem, porażka z Bragą. I później przyszła bardzo dobry moment. Pięć zwycięstw z rzędu plus zwycięstwo w półfinale w rewanżu. Remis z P T M, porażka z Porto, wygrana z Benficą. To było zaskakujące, oni mieli na przykład Cola Palmera w składzie. Skończył się meczem wygranym osiem do jednego. Naszym największym wynikiem, rekordem zespołu. No i w finale z Bragą wygraliśmy dwa do jednego. Prowadziliśmy cały mecz, straciliśmy gola w dziewięćdziesiątej drugiej. Baliśmy się trochę, że jednak wyjdzie remis, szczególnie po tym, że w pierwszej połowie dostaliśmy dwie kontuzje. Oś można zobaczyć. To widzicie, mamy pięć trofeów, trzy najważniejsze nagrody. Udało mi się zostać menedżerem roku. Zostałem najlepszym menedżerem Słowacji. Zagraliśmy swoje dwusetne spotkanie. Tu widzicie menedżera roku na Słowacji. Między innymi.
Rekordowa zdobycz punktowa. Wysokie zwycięstwo, no tak jak mówiłem, osiem do jednego. I zobaczcie jeszcze transfery. Nasz skład wygląda tak. Gramy taktyką cztery dwa trzy jeden. Na taktyce wyważonej. Raczej jej nie zmieniam na ofensywną, bo dziury się robią w obronie. Kluczowi zawodnicy, no to oczywiście jest Nogueira, kosztujący od jeden przecinek siedem miliona do jedenastu milionów. Przyjęcie piłki szesnaście, wykończenie akcji szesnaście. Jak sobie zobaczycie, jest młody, dziewiętnaście lat. On jest wychowankiem Rio Ave. szesnaście bramek, cztery asysty w dwudziestu dziewięciu występach. To o czym się mówi. On gra na skrzydle, tu widzicie Walsha na napadzie. Mamy oczywiście Ronaldo Fabio, dwadzieścia siedem lat, kosztujący dziewięć do dziesięciu milionów. On jakoś nie był wybitny w tym sezonie. pięć bramek, pięć asyst. No i z tych zawodników w składzie teraz pierwszym to już tyle, myślę. Mamy naszego Takacia, to już widzieliście go, jak wygląda. Kto jeszcze był ważny? No to Bindon to już też widzieliście. Velasquez bardzo dobrze grał jako rezerwowy, dwadzieścia pięć lat. No i jeszcze przejdziemy tak, jeszcze dwie rzeczy do pokazania. Nasze przyszłe transfery to rezerwowy napastnik za darmo ściągnięty, przyjdzie pierwszego lipca. Ginelli jako zmiennik na środek pomocy. Fajna determinacja, fajne dość statystyki. No i jeszcze jednego mamy pomocnika, też za darmo ściągany. Chciałem wzmocnić środek pomocy, myślę, że jeszcze trzeba będzie wzmocnić środek obrony. Ale jak widzicie, nasze klauzule, które tam dodawali, to nas bolą dość, bo ich jest mnóstwo. I później się okazuje, że tu musimy zapłacić sto, tu musimy zapłacić dwieście, tu musimy zapłacić pięćdziesiąt tysięcy. Jeszcze nowego kontraktu nie dostaliśmy, ale myślę, że przynajmniej sezon jeszcze tutaj zostaniemy, a później kto wie, może coś więcej. Jak widzicie, wybrałem ten klub dlatego, że nie ma aż tak rzucających się w górę płac. Jak Takacz dostał bardzo wysoko, bo po prostu chciałem, żeby do nas przyszedł. Ale to w okolicach ośmiu dziewięciu tysięcy. A jakby tak popatrzeć na przykład takie F C Porto, no to oni tu dostają po sto tysięcy, dziewięćdziesiąt tysięcy, niektórzy nawet prawie dwieście tysięcy, Scamacca tu jest. Także ja się tym nie chciałem bawić. Na razie na najwyższy transferze mamy jeszcze czterdzieści dziewięć tysięcy płac i półtora miliona transferowego. Tak, tu widzicie nasz najnowszy nabór juniorów. Jak widzicie, dostaliśmy bardzo dobrego lewego obrońcę, którego wam zaraz pokażę. No i jeszcze z ciekawszych rzeczy Tu widzicie yy, zwycięstwo Taça de Portugal i ciekawą statystykę. Niestety już ta wiadomość w grze nie istnieje, ale coś ciekawego, odzyskane piłki trzy tysiące dwieście, jakimś cudem trzy tysiące sto więcej niż Ekstraklasa średnia. To jest ciekawe, nie wiem, skąd się to wzięło i czy w ogóle to nie jest błąd. Ostatnio właśnie wam pokażę nasz obiecujący boczny obrońca. Wygląda tak, pracowitość siedemnaście, determinacja szesnaście, waleczność osiemnaście. Rozwija się już dobrze. sześćset pięćdziesiąt tysięcy do sześciu milionów. Chciałem go wypożyczyć, ale jest za młody, żeby go wypożyczać, więc na razie siedzi w U dziewiętnaście. Zobaczymy, czy warto będzie go trzymać w U dziewiętnaście, czy go przesuniemy może do U dwadzieścia trzy. Widzicie, że mamy i te, i te składy. Eee, Rio Ave B to nie, bo oni nie grają praktycznie. No i co? To by było na tyle. Dzięki za oglądanie podsumowania. Następne podsumowanie będzie, pewnie będzie po następnym sezonie. Zobaczycie, jak nam pójdzie w Lidze Europy. Mam nadzieję, że to jest błąd. Odzyskane piłki trzy tysiące dwieście. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach, w kolejnych seriach. Do następnego. Cześć.